Cześć, tu Jan Hirt ze Soudal Quickstep i zapraszam na TurDeTur.
Witam Was serdecznie. Dzisiejszy odcinek zaczynam od rozmowy z ekspertem. Jak się nazywasz, ekspercie?
Oskar.
Oskar, i komu dzisiaj kibicowałeś?
Czerwonemu koszulce.
Temu w czerwonej koszulce. I co się wydarzyło?
Że on nie wygrał, chcę, żeby wygrał, ale nie wygrał.
Ale będziesz mu dalej kibicował?
Tak.
Dziękuję bardzo. Tyle zdaniem eksperta. Rzeczywiście ten czerwony dzisiaj nie wygrał. Powiem Wam jedno, jak patrzę w oczy Primoża Rogliča, to zaczynam się tego faceta bać. To, co widać w jego oczach, ta determinacja, która tam jest, słuchajcie, on dziś był absolutnie, no, nie do zatrzymania. To był facet, który znowu miał misję. Oczywiście nie było tak, że jak słyszeliśmy, ekipa Red Bull Bora-Hansgrohe chciała przez cały etap gonić ucieczkę. Gdyby ta ucieczka pojechała, to oni by pewnie odpuścili, ale jak się nadarzyła okazja i jak wziął sprawy w swoje ręce Primoz Roglic, no to widzieliście, co się stało, słuchajcie. To, że oni ucieczkę doścignęli, to jest jedno, ale co się działo za plecami Słoweńca? Nikt nie był w stanie, Mas, jedyny, który utrzymał koło, no ale też miał z tym duży problem, też jeszcze chciał zaatakować tego Rogliča na mecie, no ale nie było takiej możliwości. Natomiast cała reszta, Landa wykończony, dojeżdża trzeci, ale potwornie zmęczony. Kolejni kolarze to samo. Widzieliście, Felix Gall ciągnął O'Connora przez większą część tego podjazdu, ale w końcu i on pojechał, a O'Connor już nie dał rady. No i to jest właśnie to, co będzie teraz robiła ekipa Red Bull Bora-Hansgrohe. Znaczy oni dziś pokazali, jak powiedział jeden z kolarzy, że oni wyczuli słabość Australijczyka. Oni zobaczyli, że on jeszcze płaci za tamtą swoją ucieczkę. I teraz, jak oni poczuli krew, to oni nie odpuszczą. Nie odpuścił dzisiaj Primoż, spróbował swoją drogą. No znowu, no to jest facet, wszyscy się obawiali, czy on się czasem nie przewróci na tej Vuelcie. Słuchajcie, on się na Vuelcie nie przewraca. To jest facet, który na Vuelcie jest innym kolarzem niż na Tour de France. Ja się nie chcę bawić w domorosłego psychologa, ale kto wie, czy nie jest tak, że on nie wytrzymuje presji Wielkiej Pętli. Że tam jednak, no to jest wyścig najtrudniejszy, nie tylko fizycznie, ale i mentalnie. I na tamtym wyścigu on no nie jest w stanie się pozbierać. A tu przyjeżdża i to jest kompletnie inny facet. To jest facet, który od początku jedzie po zwycięstwo. Ma jeden cel i nic mu nie przeszkadza. I nie ma kraks.
Wszyscy się wywracają dookoła niego. Widzieliście, dzisiaj kolejni kolarze. Sepp Kuss w końcówce leżał, stracił. No wszyscy dzisiaj stracili do Primoża Rogliča. Lider stracił 56 sekund, bo 46 sekund na mecie plus 10 sekund bonifikaty. Więc to jest dużo. To jest dużo, bo ja podejrzewam, że na niedzielnym etapie, o którym niektórzy mówią, że to jest królewski w ogóle etap tegorocznej Vuelty, oni będą próbowali po prostu zamordować tego O'Connora. Oni zrobią wszystko, żeby jak najwięcej odrobić przed dniem przerwy, bo kto wie, co będzie po dniu przerwy. On się może zregenerować. To jest facet, który potrafi jechać trzytygodniowy wyścig, ale tu rzeczywiście no, on podjął ogromny wysiłek, kiedy zdecydował się na tę samotną ucieczkę. I jechał do końca, no widzieliście, jeszcze grupa goniąca straciła na ostatnim podjeździe do niego sekundę. No, to był taki wysiłek, za który trzeba zapłacić. I być może Australijczyk na tym królewskim etapie straci 10 minut, a może nie. Może się zdoła obronić. No on też się regeneruje i to będą troszkę inne podjazdy, wprawdzie też strome, no ale dużo dłuższe. Tam jednak to tempo będzie inne, nie będzie tak rwane, chociaż no na razie Roglic pokazuje, że nie ma dla niego niedobrych podjazdów. On na każdym dyktuje tempo i na każdym jest w stanie pozrywać swoich rywali. Ma jeszcze ciągle sporo do odrobienia, ale teraz no, O'Connor ma jedno zadanie: przetrwać niedzielę. Przetrwać ten bardzo trudny etap, bo no, tam będzie walka, kto wie, czy już nie od pierwszego podjazdu. I myślę, że tym razem już nie będzie tak, jak to było na sobotnim etapie, że najpierw Decathlon G2R, potem Israel Premier Tech. No właściwie Israel Premier Tech zrobił dziś całą robotę dla Primoża Rogliča. Woods kompletnie sobie na tym ostatnim podjeździe nie poradził, natomiast oni właściwie zlikwidowali ucieczkę i oni doprowadzili go do podnóża podjazdu, gdzie on mógł zaatakować. Takie śmieszne sytuacje, tak? Ten Własow właściwie no, dociągający Van Aerta do Siwakowa, żeby ten wygrał etap. No, <laughs> takie rzeczy też się dzieją na tym wyścigu. Ale tak jak mówię, ja myślę, że tym razem już Bora Hansgrohe nie będzie czekała na pracę Decathlonu, Izraela. Oni wezmą sprawy w swoje ręce i oni będą jechać ten wyścig bardzo, bardzo mocno. Także zobaczymy, zobaczymy. To jest dzień próby dla Bena O'Connora. Jeśli on ten dzień próby wytrzyma, to wtedy będzie można powiedzieć, że rzeczywiście ma szansę na zwycięstwo w tym wyścigu. Primoz Roglic będzie walczył do końca, to pokazał dzisiaj. To jest ta determinacja, o której mówię. To jest ta chęć udowodnienia, pokazania czegoś, że on jako ten lider drużyny po to przyszedł do tej drużyny, żeby wygrać Tour de France. Nie udało się. No ale teraz On pokazuje, że jest prawdziwym liderem i słyszeliśmy, co mówią kolarze z jego drużyny, jak to fajnie pracować dla takiego lidera. Daniel Marszałek zwrócił mi uwagę na jedną rzecz. Słuchajcie, to jest pierwsza dziesiątka tego wyścigu. Roglic traci w tej chwili 3,49, Mas 4,31, Tiberi 5 minut, Landa 5,13 i tak dalej, i tak dalej. Spadł bardzo nisko João Almeida, o tym zaraz powiem. Natomiast zobaczcie, w pierwszej dziesiątce, to się wydaje nieprawdopodobne, ale nie ma żadnego z kolarzy UAE Team, nie ma żadnego z kolarzy Visma Lease a Bike i nie ma żadnego z kolarzy Ineos Grenadiers. Słuchajcie, trzech największych, najbogatszych teamów w peletonie. No owszem, teraz Red Bull Bora Hansgrohe także jest potężną drużyną, ale ta drużyna się dopiero zaczyna budować, a tamte już miały swoją pozycję. Na poprzedniej Vuelcie trzy pierwsze miejsca kolarze Jumbo-Visma. Teraz nie ma ich w dziesiątce. No dobrze, Kuss się przewrócił, ale i tak on nie jedzie rewelacyjnego wyścigu. Natomiast jeśli chodzi o João Almeidę, no to z dwóch stron doszły mnie już wiadomości, że najprawdopodobniej Almeida zachorował na COVID. I to byłoby wytłumaczenie tego, co się dzisiaj wydarzyło, bo innego wytłumaczenia nie widzę. Ten facet był w formie. Ten facet jechał bardzo dobry wyścig. To nie był dzień słabości, bo widać było, że on od początku nawet nie podjął walki, więc myślę, że to jest bardzo prawdopodobne. Myślę, że ta wiadomość do nas dotrze za jakiś czas, a może jest jakieś inne wytłumaczenie, nie wiem. No taką z dwóch stron dostałem informację. To będzie na pewno bardzo ciekawy etap tegorocznej Vuelty. Zapraszam Was na relację z 9. etapu. No oczywiście od 14:30 na antenie Eurosportów, na platformie Max razem z Darkiem Baranowskim będziemy to dla Was komentować i zapraszam Was do subskrypcji kanału, bo myślę, że no po tym etapie też będzie o czym porozmawiać.